Jak się macie? Wszystko dobrze? Super! Brawo, brawo! Brawo, brawo! Brawo, brawo! Brawo, brawo! Co to za grupa? Brawo, brawo! A chcecie być na filmie? Chcecie być na filmie? A ty, Ewa, jedziesz pełną trasę? Chyba tak. Cześć, cześć! A wy dalej rekreacyjną, tak? Dobra. Co tam, dziewczyny? Jak się macie? Jak się macie? No to dobrze. Brawo, brawo!
Piękna pogoda.
Witam Państwa! Jak się macie?
Daleko jeszcze?
E, nie, już tyle co. Jak się macie? Jeszcze dobrze. No to świetnie. Jak tam, Rafał? Pięknie, no cieszę się. Tobie to się dużo rzeczy podoba.
Jak tam, Jarek, podróżnictwo? Jak się masz? No. Ale co, w porządku? O to walczy. O przetrwanie. Jak, jak się masz? Umiarkowanie źle. No to powodzenia. Co tam, jak się mamy? Powolutku, na spokojnie. Dobrze, dobrze, powodzenia. Brawo, brawo. Jak się masz? Jeszcze coś tam, jeszcze coś tam pod górkę będzie.
Dziękuję panowie. Kurde, muszę brzuch wciągnąć.
To jeszcze ci coś brzucha zostało? A odnalazłeś ty się, Mirek? Wiesz, gdzie jechać?
Nie, ale teraz już jestem na sportowej, to już wiem.
Po, po prostu jedziesz. Dobra. Jak się macie? Jak się macie? Dobrze jest? No to super, bardzo się cieszę. Oby tak do końca, tego wam życzę. Jak się macie? Mateusz? No, ja ci pokiwam, pogrożę ci paluszkiem. Janusz, elegancko, tak, bez nerwów, bez stresu, nic nie mówi. No, it's still not the last, not the last. Ostatnie sto metrów. Dokładają, dokładają. Dokładają, dokładają. No i co? Dowiezie? Czy mu wyjdzie z koła? Wyszedł mu z koła, proszę bardzo.